A witajcie, kochani, witajcie. Ja nagrałam już film w języku angielskim, no bo to <laughs> dotyczy w końcu, jakby nie było tutaj, gdzie mieszkam, w Stanach Zjednoczonych. Ale pomyślałam sobie, że gdziekolwiek jesteście, może i dotyczyć was. Może i dotyczyć was. Przełączę może na coś jakiegoś milszego, wiecie, bo jak patrzę na to wszystko takie czarne, ciemne, to aż, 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 więc może tak milej, przyjemniej, fajniej, gdzieś o właśnie w ten sposób. <laughs> Lepiej niż, no jest pełnia księżyca we lwie. I żeby być bezpiecznymi, widzicie, ja już godzina 6:30 wieczorem, ciemno, leje deszcz, śnieg topnieje, więc ja jestem gotowa na kompletny relaks. I tak sobie już wreszcie usiadłam, oglądam coś tam, miło, przyjemnie. A tu nagle ktoś próbuje otworzyć drzwi. I sobie myślę, może to mój syn, ale nie, on jest taki, że jak on ma zamiar przyjechać, to da mi znać. To nie to, że przyjeżdża i zaskakuje. No ale wszystko jest możliwe, no bo kto inny? No kto inny może chcieć otworzyć drzwi? <laughs> Ale w końcu mówię, no coś tu nie tak. Już jakiś czas minął. Biorę majs do ręki, czyli ten spryskiwacz gaz łzawiący i patrzę w drzwi, gdzie są okienka, całe szczęście na górze małe. Nikogo nie widzę, więc ja pytam, kto to jest. Odzywa się męski głos i mówi, że no właściwie nic się nie odzywa, przepraszam. Więc się pytam, kto to jest i czego chcesz? I wreszcie pokazuje się mężczyzna w tych okienkach. Nie czarnoskóry, ale jak ja to nazywam, oliwkowy kompleks z cery.
Czarne włosy, czarne oczy, nawet nieźle wyglądający. Na czarno ubrany. I pytam się, o co chodzi? DoorDash. Że przywiózł jedzenie. Ja mówię, ja niczego nie zamawiałam. Tak zupełnie niewinnie. I on tak sobie odszedł. Ja tam nic w jego rękach nie widziałam. No na ogół jak przynoszą DoorDash, to i przynoszą coś tam mają w rękach. Więc nie wiedziałam, o co to chodziło. I tak wróciłam na górę. Mówię, pójdę zerknę, czy on jeszcze jest za jakąś chwilkę. Samochód był na środku ustawiony drogi. Patrzyłam trochę w oknie, ale nic nie widziałam za bardzo, w którą stronę jedzie. Usiadłam i siedzę sobie może z 10 minut. I se myślę, to coś jest nie tak. Ponieważ gdyby to był DoorDash, to by pukał, a nie włamywał się. Ktoś nie słyszy, pukał głośniej, a także mam dzwonek u drzwi. Dzwoniłby, a nie włamywał się. Wreszcie zadzwoniłby. Albo po prostu zostawił to, co zamówione i pojechał. No tak mniej więcej to się odbywa. Chociaż ja nigdy dla siebie DoorDash jeszcze nie zamawiałam. Ale widzę, jak ktoś się czasami pomyli, albo do kogoś innego dostarczają. Tak to wygląda. Tak sobie myślałam i w końcu zadzwoniłam na policję. Policja zaraz przyjechała. Sporządzony raport, spisane wszystko. No i będę szukać. Będę szukać, bo ja nawet mówię, czy ja mogę czuć się zupełnie bezpiecznie. Co jeszcze wcale nie oznacza, że mam zaraz zacząć się bać. Oczywiście, że się nie boję. I po to właściwie mówię wam o tym i robię ten filmik. Miejmy się na baczności, uważajmy, zwracajmy uwagę. Kto puka, kto przychodzi, tak łatwo nie otwierajmy zaraz drzwi. No ja na szczęście mam w drzwiach te okienka i dopóki kogoś nie zobaczę, nikomu nie otworzę.
A jak zobaczę i nie znam, to zapytam po co, dlaczego, do kogo, czy to pomyłka, czy naprawdę do mnie. Więc ja staram się żyć rozważnie, rozsądnie. I do tego namawiam was. A jeżeli już zobaczycie coś podejrzanego, po to jest policja. Oni naprawdę się nie obrażą, kiedy się do nich dzwoni i ich się zawiadamia, że coś się dzieje. Po to oni są. Chętnie przyjechali, nawet już były na początku jeden, potem dwa, potem trzy wozy policyjne. Bo teraz już wiedzą, że trzeba się rozglądać. Bo jeżeli próbowali ze mną, po mnie będzie ktoś następny. A osoba nie rzucająca się w oczy. Samochód ciemny, normalny, zwykły. Nic szczególnego, nie rzucający się w oczy. Tu mamy zaraz walentynki za 2 dni, a dzisiaj ta silna <laughs> pełnia księżyca we lwie. I naprawdę taka niebezpieczna energia. Trzeba uważać. I cały taki luty będzie, więc uważajmy. Nie otwierajmy drzwi, bo ktoś puka. Nie róbmy, bo ktoś spodziewa się, że coś zrobimy. Tylko spokojnie podchodźmy do tematu, zwracajmy uwagę na wszystko, bądźmy bezpieczni. Szczególnie jeżeli jesteś kobietą, mieszkającą jak ja, sama. Zwracaj uwagę na bezpieczeństwo, bo rzeczy już widać się dzieją. <laughs> Jak się mnie przytrafiło, może przytrafić się każdemu. Zdrowie, bezpieczeństwo, sprawa numer 1. Dlatego robię ten filmik, ale jednocześnie proszę, że jak coś się dzieje, dzwoń na policję. Nie siedź cicho, bo ten ktoś na to liczy, że nie otworzymy ust, nie zgłosimy na policję i będzie sobie jeździł i robił, co chciał. I żeby tylko jeden pewno. <laughs> Po to nagrywam ten filmik. A w ogóle to wszystkiego najlepszego. Buziaczki, uściski. Do kolejnego razu i pa.